Wenecja to niewielka wieś na Pałukach w województwie kujawsko-pomorskim, położona między jeziorami Weneckim, Biskupińskim i Skrzynka, w odległości około ośmiu kilometrów na południe od Żnina. Historia miejscowości jest związana z Mikołajem Nałęczem z Chomięży, który w przesmyku między trzema jeziorami wybudował w czternastym wieku zamek. Widząc podobieństwo do położenia włoskiej Wenecji ze swoją nową siedzibą, nazwał ją w ten sam sposób. Zamek w Wenecji to budowla kamienna z elementami ceglanymi, postawiona na planie kwadratu o długości boku trzydziestu trzech metrów. Dogodne położenie między trzema jeziorami podnosiło walory obronne budowli. Przez niemal wszystkie lata swojego istnienia zamek cieszył się złą sławą. W pierwszych latach za sprawą Mikołaja Nałęcza, który jako sędzia kaliski zasłynął z wyjątkowo okrutnych wyroków, dzięki którym zyskał miano diabła weneckiego. Inni uważają, że przydomek powstał w czasie okrutnej wojny Nałęczów z Grzymalitami, jak przetoczyła się przez Wielkopolskę. Kiedy Wenecja przeszła na własność biskupów gnieźnieńskich, w tysiąc czterysta trzydziestym piątym roku przeprowadzono ostatnią modernizację zamku. Pracami kierował sprowadzony z Moraw Grzegorz z Osseku. Otoczono wtedy zamek dodatkowym murem na planie pięciokąta oraz wałem ziemnym, ponadto wyposażono twierdzę w działa miotające kamienne kule o średnicy do dwudziestu pięciu centymetrów. W tym czasie urządzono funkcjonowało tu więzienie dla księży skazanych przez sąd kościelny. Kiedy zawarto drugi pokój toruński, zamek ostatecznie utracił swoje militarne znaczenie i od tej chwili rozpoczął się jego powolny upadek. Obecnie stanowi on malowniczą ruinę, do której chętnie zaglądają turyści odwiedzający położone obok Muzeum Kolei Wąskotorowej.